<laughs> Znalazłem kolejne diaksy, ale i tak nie mam się przed kim flexować. No nie, zapomniałem wyłączyć Creative'a. Uhuhu. Chwila, kto to? Kto to kopie?
Cześć! Masz dosyć grania na serwerze, gdzie nikt z tobą nie gra?
Tak, tak! O Boże.
To dobrze trafiłeś, bo serwer WorldSurvival to serwer, na którym możesz flexować się ile chcesz, handlować oraz walczyć na arenie P V P i poznawać znajomych.
Jej, dziękuję, jej! O, kto to jest ty?
Siema. Masz bilet na serwer FranQ.
Co? world survival kropka mine kropka game? Dobra, dołączam! Jej! Mam jakieś kamienne narzędzia, nie mogę nic niszczyć. Co ja mam coś zrobić niby, no?
Wybierz miejsce, w którym chcesz się zrespić.
Uuu, spał na sawannie? Nie. Spał na, w lesie wierzbowym? Nie. Uuu, ciemny las. O, pozbieram sobie trochę drewna. O, tutaj. A, coś, coś, coś. A, pomocy.
Pomogę ci! Aaa!
O, o, a, nie.
Pomogę ci, uciekaj!
Ba, creeper!
Coś... Masz jabłko.
O, dzięki.
Kim jesteś?
Jestem nubek, jestem nowy na tym serwerze. Nie wiem, co ja tu mam zrobić? Jakąś bazę zbudować czy co?
Zbierz drzewo. I skraftuj sobie itemy.
Ogólnie też zapraszam ogólnie serdecznie na sklep, y, oczywiście, y, naszego serwera, czyli WorldSurvival. Na tym sklepie będziecie sobie mogli ogólnie kupować różne, y, rangi V I P-ów, więc naprawdę macie dużo ogólnie rzeczy do dyspozycji. Możecie sobie powiedzmy kupować na przykład takie rangi. Oczywiście każda, o, oczywiście każda ranga ma lepsze dodatki, na przykład V I P zaczyna się od tam jakichś, e, drobnych itemów, potem V I P plus daje jeszcze lepsze itemy, e, na start, a V I P plus plus daje jeszcze mega lepsze, więc jakby ktoś oczywiście chciał, e, kupić V I P-a, to y, zapraszam oczywiście do tego sklepu, link macie do tego sklepiku w opisie. Oczywiście od razu wam mówię, że, że oczywiście musicie najlepiej, y, kupować te V I P-y wtedy, jak będziecie na serwerze Minecrafcie, bo wtedy lepiej się kupuje. Jak będziecie na serwerze Minecrafta, y, tym WorldSurvival, to wtedy będziecie mogli sobie kupować ogólnie te rzeczy.
No i oczywiście tutaj mega też zapraszam. Oczywiście jakby był jakiś problem z tym, że nie dostajecie tej rangi, to piszcie śmiało do nas na, e, e, piszcie do mnie na FranQ Team, że coś tam nie działa, że nie macie tej rangi, a kupiliście. To wtedy piszcie śmiało, to wtedy my się odezwiemy z chęcią i damy wam te rangi po prostu. E, ja to będę wszystko sprawdzać, że dostałem i wtedy jak e, naprawdę dostałem, to wtedy po prostu, e, po prostu e, damy wam te rangi, jakby coś tu nie działało, ale raczej powinno działać, więc zapraszam mega do zakupu na WorldSurvival, y, na tym, na tym, na tym oczywiście stronie. Zapraszam.